Witam na kanale J J i Czołgi i zapraszam do słuchania i oglądania. Teraz chciałbym Wam powiedzieć o, o T siedemdziesiąt dwa. To jest przód, tu gaśnice, tutaj jest właśnie jakby dane techniczne. To jest armata i tu jest armata. To są rury wydechowe, a to jest właśnie zaworek na rury wydechowe, które jak jest się w wodzie, to to właśnie się, to spaliny, to, to się przekręca i spaliny wypychają to i woda nie przecieka, żeby nie zatkać silnika. Tu są zbiorniki, ja jestem dokładnie na silniku, bo tu był silnik. Tu są skrzynki, może na jakiś prowiant. Tu skrzynki raczej na amunicję. A tu był karabin. Tu był wizjer. Tu jakiś system na podczerwień, czy coś w tym stylu właśnie. Ja jestem teraz na kadłubie, tu wizjery dla kierowcy. A tutaj skrzyneczki z napisem szkolna.
Tu wnętrze. Ech.
Powiedz, Jacek, gdzie jesteś.
Tam w czołgu T siedemdziesiąt dwa. O.
Trzymaj kamerkę.
Wskaźnik, jak czołg jest ustawiony.
Czy tu jakieś osy się kręcą?
Przyciski. Tu jest armata. Wizjer. Tu ktoś złośliwy w gąsienicę dał kamień. A tak wygląda tam przelot do drugiego końca czołgu. Nie wiem, czy coś tam zobaczycie, ale spróbuję.